W końcu było dobrze, kiedy w końcu to do, do Ciebie dobrze Ej! Hey. Mamy kryzys, kryzys, kryzys! Kiedy zaczęliśmy się tylko pijać w biegu, gdy powiał mrozem, jakby to był śniegu, pomyślałem, jak odbędzie się bez rozlewu w niebu. Nasze boisko wszystko. Dzięki niemu turbulencje, wzajemne pretensje Potem coś się stało, ja stówku czało odchodzę Czemu zwykłe dyszki na coś kotę Gdy chodzi o detale, chodzi o istotę Dziewczyny pytam, ile razy dzisiaj jeszcze mnie poniżyć? Pytam, ile razy będę musiał ci uwierzyć? Wstawiam na tobie krzyżyk Mamy kryzys, kryzys, kryzys I Zobaczymy do zdania, ho, ho! Zobaczę dobrze, dobrze chcę, już nie mam sił, zobaczę cię, no bo i stać! Od co? Co? Mamy kryzys, kryzys, kryzys! Miałem obawy, gdy pojawiły się pierwsze objawy, sygnały, wody, miękcy, mięszczyzn, nurkowały, rynek szaleństwa poszywował ku po niemu. Nasze gojc, to wszystko dzięki niemu. Ja ma ale gdybym wiedział, że szedłbym tą drogą Nigdy, Gdybym wiedział, jak to się połączę, się rozrośnie, odpocznę na świat, ja tłuczę. Zrozum, żeby w było dobrze, kiedy w końcu dodać do wiem dobrze. Kłótnie, się okrutny, zły. i wiem sam, kto zaczął, ja, ty. I tak jak kolejna noc na froncie, kiedy w końcu stare słońce. Chce w końcu, było dobrze. Kiedy w końcu, to do ciebie dobrze. I tak mi kolejna noc na froncie. Kiedy w końcu stanie słońce. Wtedy w końcu było dobrze. Kiedy w końcu, to do ciebie dobrze. Czekajesz na Jeszcze raz, lakę do góry. you <laughs>